Mamy już za sobą pierwsze doświadczenia we wprowadzaniu wegańskiej i bezglutenowej diety w restauracjach. Okazuje się, że szefowie kuchni bardzo chętnie współpracują, a nawet coraz częściej przejmują inicjatywę w tworzeniu nowego menu.
Dzięki ogólnemu wzrostowi świadomości tego, jak istotna dla zdrowia jest codzienna dieta oraz zaangażowaniu i kreatywności gotujących z nami osób, nasza mapa miejsc, w których każdy znajdzie coś dla siebie, sukcesywnie się rozrasta.
Cieszy nas to, że ludzie stosujący różnego rodzaju diety ze względów ideologicznych bądź też zdrowotnych coraz częściej mogą zasiąść razem z innymi przy wspólnym, pełnym zdrowych i smacznych potraw stole.
Witamy w Atelier Smaku na Szlaku.
Bursztynowym.
Bursztyn obecny jest w naszej twórczości od zawsze. Co roku dopełnia nasze kolekcje na gali Amberif, największych targów bursztynu na świecie, które odbywają się właśnie w Gdańsku.
Bursztyn od pokoleń towarzyszy życiu tego miasta. Inspiruje nas w modzie, a teraz również w kuchni. Jesteśmy w centrum Gdańska. Tu nieopodal, za murami Starego Miasta była moja szkoła. I bardzo często urywałam się z niej na chrupiące bułeczki i przepyszne, pachnące lukrem pączki.
No właśnie, dzisiaj na naszym bursztynowym szlaku wegańskich i bezglutenowych poszukiwań nietypowy eksperyment.
Zapraszamy do najstarszej gdańskiej piekarni.
Zobaczymy, co mają tutaj dla nas.
Chociaż od lat nie jadam już ciastek z cukierni, ponieważ zawierają nabiał i pszenicę, to zapach słodkości i świeżo upieczonego chleba przywołuje wspomnienia z dzieciństwa.
Początek całej przygody z piekarnią, cukiernią miał miejsce w 22 roku w Wejherowie. Tam dziadek Stanisław Pelowski kupił pierwszy zakład. Zaraz po wojnie w 46 roku dziadek razem z tatą podjęli decyzję, że należałoby otworzyć na ziemiach odzyskanych, czyli w Gdańsku, kolejną firmę dla taty.
Stanowimy firmę stricte rodzinną i mamy pewien plan.
Planem naszym jest rozwijanie firmy, firmy rodzinnej. Dzieci nasze zajmują się sprzedażą naszych wyrobów na zewnątrz i firma się rozrasta. Zaopatrujemy sklepy zewnętrzne, można powiedzieć już w województwie pomorskim.
Szczycimy się tym, że wytwarzamy nasz asortyment, nasze produkty tylko i wyłącznie z naturalnych składników i receptury są naszymi autorskimi recepturami. Są to receptury sprzed wielu, wielu lat. Ale pomimo tego, że baza naszego asortymentu jest niezmieniona, jest tradycyjna, staramy się co jakiś czas zaskakiwać naszych klientów. Dlatego wprowadziliśmy produkty bez cukru dla diabetyków.
Czy produkty musli z dużą ilością różnego rodzaju ziaren.
W produktach bez cukru walory smakowe zastępowane są słodzikiem albo po prostu całkowicie wycofany jest z nich cukier. Dodajemy do takich wyrobów na przykład różnego rodzaju suszone owoce, ale nie rodzynki, bo rodzynki zawierają dużo cukru.
Ciekawostką również jest w naszej ofercie chleb trójkąt. Jest to chleb w 100% wykonany z mąki żytniej i nie zawiera w swojej recepturze drożdży. Jest to receptura autorska mojego taty.
Mamy ogromną satysfakcję, że dzieci chcą pracować z nami, że spełniamy się, że robimy to, co lubimy i sprawia nam to ogromną przyjemność.
Rodzinną atmosferę, pasję i pracowitość widać tu na każdym kroku, czego dowodem oprócz wypieków jest również własna gazetka z artykułami na temat zdrowia pisanymi przez specjalistów oraz tradycyjnymi przepisami na różne okazje.
Niestety nie było żadnych wegańskich i bezglutenowych słodyczy. Zostaliśmy za to obdarowani pieczywem, którego jest tutaj naprawdę bardzo duży wybór. No cóż, znowu gluten, ale za to jaki pyszny i chrupiący. Chcąc jednak zadbać o tych, dla których unikanie glutenu jest koniecznością, zostawiliśmy trochę naszych przepisów dla inspiracji i umówiliśmy się na wspólne pieczenie.
Inspiracją do pierwszego przepisu na babeczki bezglutenowe i wegańskie był wasz przepis na babeczki z sycylijską pomarańczą.
A, to super! Oczywiście, Łukasz, postaramy się, żeby nasze muffinki miały jak najmniejszy kontakt z glutenem.
Dlatego do przygotowania tego ciasta weźmiemy osobne naczynia.
Super! Dzięki bardzo w imieniu wszystkich, którzy nie mogą spożywać glutenu. Kroimy pomarańcze. Wycinamy białą część skórki pomarańczowej. Kroimy w drobną kostkę. I pomarańcze w grubą kostkę, żebyśmy jej kawałki mogli wyczuć w muffince.
Sok z pomarańczy częściowo zastąpi nam wilgotne składniki ciasta, co pozwoli nam na uzyskanie wilgotnego miękiszu.
I przez chwileczkę przesmażamy z dodatkiem cukru light muscovado i dark muscovado.
A dla uzyskania orientalnego aromatu dodajemy do pomarańczy szczyptę zmielonego kardamonu.
I myślę, że pora najwyższa zamieszać ciasto,
Teraz dodamy wszystkie sypkie produkty. Mąka kukurydziana, mąka z amarantusa,
który przeżywa obecnie swój renesans, a mąka z niego jest bardzo zdrowa,
zmielone siemię lniane,
które zastąpi nam jajko i gluten tak potrzebny dla uzyskania właściwej konsystencji ciasta.
soda, szczypta soli dla wydobycia smaku. Następnie należy wymieszać.
I dodać mleka kokosowego i oleju.
No i oczywiście zawartość patelni.
Oczywiście przestudzoną.
I razem mieszamy. Gotowe ciasto nakładamy do worka i szprycujemy do przygotowanych papilotek.
I co? Wkładamy do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni?
Tak, na 25 minut.
Super.
Muffinki powędrowały w ręce fachowca i do pieca.
Kolejnym przepisem będą gruszkowo-imbirowe muffinki i oczywiście zrobimy je na podobnej bazie jak te pomarańczowe.
Zaczynamy od przygotowania gruszek.
Obieramy i kroimy w grubą kostkę.
Obrany imbir również kroimy w kostkę, tylko mniejszą niż gruszkę.
I wszystko podsmażamy przez chwilę z dodatkiem brązowego cukru.
Mieszamy ze sobą wszystkie suche składniki. Zaczynamy od mąki kukurydzianej, następnie mąka ryżowa, zmielone siemię lniane, soda
W bezglutenowych wypiekach nie stosujemy proszku do pieczenia, ponieważ może zawierać gluten.
i szczypta soli.
Musimy pamiętać, że w miejscu, w którym mąka pszenna unosi się w powietrzu, nie da rady zrobić całkowicie bezglutenowego wypieku.
A teraz wszystko mieszamy.
Pora dodać olej i mleko kokosowe.
I zamieszać. Dodajemy przestudzone gruszki z imbirem i razem mieszamy. Zamieszane ciasto szprycujemy do foremek i wkładamy do rozgrzanego pieca do temperatury 180 stopni na około 25 minut.
To teraz my przejmujemy pałeczkę, aby przygotować trzeci rodzaj bursztynowych muffinek. A będą to...
Muffinki czekoladowe z wiśniami.
Zaczynamy oczywiście od zmieszania wszystkich suchych składników.
Mąki kukurydzianej, mąki ryżowej, do tego brązowy cukier demerara, kakao.
I do tego zmielone siemię lniane, które w bezglutenowym cieście poprawi nam konsystencję, sprawi, że będzie kleista zamiast glutenu i jajka.
Żeby muffinki były pulchne, dodajemy sodę.
A dla wydobycia smaku oczywiście przepisową szczyptę soli.
Małe mieszanie.
I w tym czasie łączymy rozpuszczoną czekoladę z mlekiem sojowym i z mlekiem kokosowym.
A teraz płynne produkty łączymy z suchymi.
I oczywiście trochę oleju, aby ciasto po upieczeniu nie było suche i twarde.
A teraz małe mieszanie. I całość musimy zmiksować na jednolitą masę.
Taką gładką, kremową, dobrze wymieszaną masę szprycujemy do pergaminowych foremek.
Wszystkie muffinki nadziewamy teraz wiśniami.
Takimi z syropu. I pieczemy w temperaturze 180 stopni przez około 20.
25 minut. Nie ma prawdziwych muffinek bez ładnej dekoracji.
No oczywiście mamy trzy rodzaje lukru do wykonania dla naszych trzech rodzajów bursztynowych muffinek. Jola z Łukaszem oczywiście zostawili nam swoje muffinki również do dekoracji.
Podstawą każdego lukru jest cukier puder i odrobina soku z cytryny.
Do pierwszej bazy dodajemy utartą skórkę z pomarańczy.
Do drugiego lukru dodajemy utartą skórkę z cytryny.
A do trzeciego trafia gorzkie kakao.
Nasze bursztynowe muffinki w trzech odsłonach gotowe.
To co, Łukasz, jesteś pewnie ciekaw, jak twoi rodzice odbiorą nasze wspólne wegańskie i bezglutenowe wypieki?
Tak, ich opinia jest bardzo ważna, ponieważ to rodzice decydują o wprowadzeniu produktów do naszej oferty.
Smak jest bardzo ciekawy, skórka pomarańczowa, także myślę, że będą smakowały naszym klientom.
Piekarnia Cukiernia Pelowski trafia oczywiście na mapę Atelier Smaku na Szlaku bursztynowym, a my zapraszamy do Gdańska na bursztynowe muffinki w trzech odsłonach, bezglutenowe i wegańskie.
Z tej wizyty jesteśmy szczególnie zadowoleni, ponieważ efektem naszej dzisiejszej pracy są słodkości, które mają szansę trafić do wielu sklepów zaopatrywanych przez firmę.
A wychodząc, pozostawiliśmy po sobie znak, że każdy znajdzie tu coś dla siebie.